Witajcie, tak na szybko lotem błyskawicy kilka słów o wydarzeniach wokół Iranu. W mojej ocenie to ważne. Iran zadecydował o rozpoczęciu produkcji uranu wzbogaconego do sześćdziesięciu procent. Do tej pory produkowali uran wzbogacony do dwudziestu procent. Jak powiedział wysłannik Iranu przy Międzynarodowej Agencji Energii Atomowej Kazim Gharibabadi, modyfikacja procesu właśnie się rozpoczęła i spodziewamy się otrzymać produkt w przyszłym tygodniu z wirówek w Natanz. A mocniejsze słowa padły z ust prezydenta Iranu Hasana Rouhaniego. Prezydent Iranu Hasan Rouhani powiedział, że decyzja Teheranu o zwiększeniu wzbogacania uranu do sześćdziesięciu procent jest odpowiedzią na izraelski terroryzm nuklearny. Przypomnę, że chodzi o izraelski atak sabotażowy na irański zakład wzbogacania uranu w Natanz. Wczoraj natomiast izraelskie media poinformowały, że izraelski statek Hyperion Ray został trafiony przez irański pocisk w pobliżu portu Fujairah w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Statek miał zostać lekko uszkodzony. Spekulowano, że prawdopodobnie został trafiony pociskiem z drona. Jeszcze ciekawsze informacje napłynęły wieczorem. Otóż kanały zbliżone do irackich szyickich milicji poinformowały o ataku na budynek, tak zwany safe house Mossadu w Erbil w Iraku. Poinformowano, że zabito tam wielu agentów, którzy przebywali w tym miejscu. Grupy zapowiedziały, że jutro, czyli dziś, opublikują nagranie z całej akcji, więc jeśli okaże się, że to prawda i będą realne dowody, a nie tylko jakiś filmik, gdzie niewiele po nim można wywnioskować, to będzie naprawdę grubo. Póki co należy to brać za całkowicie niepotwierdzone wydarzenie, pomimo że irańska Press T V, irańska telewizja o tym poinformowała. <clears throat> Ale jeśli to prawda, to jest to majstersztyk Iranu, bo zabito agentów obcego państwa działających nielegalnie na obcej ziemi rękoma Irakijczyków, czyli miejscowych. No ale póki co bierzmy to jako plotkę. A przed chwilą Rosja ogłosiła dzisiaj duże ćwiczenia na Morzu Czarnym, zanim spodziewane okręty marynarki wojennej U S A wejdą w rejon Morza Czarnego. Chociaż do końca nie wiadomo, czy przypłyną, bo wczoraj już pojawiały się jakieś e, dementi ze strony Amerykanów, że nie wiadomo, czy przypłyną. Ale Rosja ogłosiła dzisiaj te ćwiczenia, w których udział ma brać jedna fregata klasy Admirał Grigorowicz, Admirał Makarow, dwie korwety klasy, klasy Bujan, Gajworon i Wyższy Wołoczek, jeden poduszkowiec typu Bora, Samum i jeden trałowiec typu Natia, Iwan Gołubiec.
Ale żeby tego było mało, to wczoraj Białoruś oskarżyła Polskę o to, że niezidentyfikowany obiekt latający, z Polski lecący, naruszył białoruską przestrzeń powietrzną. Następnie obiekt miał zawrócić w kierunku Polski. Polska zaprzeczyła, że coś takiego miało miejsce. Polski resort Obrony Narodowej oświadczył, że tego dnia wieczorem wojskowe statki powietrzne nie wykonywały lotów w pobliżu granicy z Białorusią. I to jest zaledwie ułamek z tego, co się dzieje w ostatnich dniach. Dopiero w weekend, być może w piątek mi się uda, postaram się coś nieco więcej powiedzieć o tym, co się dzieje, o wydarzeniach z obecnego tygodnia. Na teraz to wszystko z mojej strony. Dzięki i do usłyszenia.